I dzisiaj pierwszy dzień świąt, niedziela. Już po śniadanku jesteśmy przed obiadkiem, zrazy czekają, ciepłe. Wczoraj byliśmy oczywiście też na treningu, Wielką Sobotę. Spotkał nas deszcz, mała taka burza gradowa, zerwał się lodowaty wiatr. Przemarzliśmy okropnie, ale jak ja to zawsze mówię, od zimnego się nie choruje, zimnym się leczy. No więc dzisiaj słoneczko piękne, jak widać, niebo śliczne, także można jechać, więc jedziemy. Myślę, że na jakieś 50 km, bo po co więcej, jeszcze ktoś mi zrazy wyje. Jedziemy. I już powoli się zbieramy. Widzę za mną chyba Chris tam jedzie, bo to jego sylwetka, przygarbiony. Już się napina, już się ściga sam ze sobą. Walka z cieniem. Tak, to jest on, czy nie? Jak myślicie? A, to to jest. Mówiłem, że Chris. O, Roberto, wesołych świąt, piąteczka. Jo. A nie, to teraz dopiero. Co? No powolutku będziemy ruszać. Ruszamy, jedziemy. Jest 10, nie, jest 10, nie ma nikogo, więcej nie będzie i tak jest ładnie. Ruszamy. No i powolutku sobie ruszamy. Kierunek Ciechocinek.
Naszą.